Witajcie, kochani. Zobaczcie, co dzisiaj mamy dla Was. U nas szaleństwo pierogowe. Czas mamy teraz niesamowity na to, żeby wprowadzać nowe, fantastyczne rzeczy. I otóż, zobaczcie, przygotowaliśmy taki fantastyczny produkt dla Was, czyli restauracja Parisel u Was w domu. Możecie u nas nabyć nasze pyszne jedzenie, słuchajcie, nasze zdrowe jedzenie poprzez sklep internetowy Regionalna Zdrowa Żywność. Zobaczcie, co my dla Was przygotowujemy. My będziemy Wam pokazywać cały czas. Będziemy Was teraz tak pokazywać, co robimy, co gotujemy, co nowego mamy, żebyście tego posmakowali, jednym słowem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I zacznę teraz tak na szybko. Słuchajcie, od pierogów. Pierogi mamy podlaskie w tym momencie. Będę mówić o nich, o podlaskich, o ruskich i ze szpinakiem. I teraz zobaczcie. Każdy mnie pyta, co to są te pierogi podlaskie. Pieróg podlaski to przede wszystkim, słuchajcie, wypełniony taką szarą masą, czyli szara masa, krótko mówiąc, to są ziemniaki tarte z boczkiem, zasmażane z boczkiem. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak on wygląda w środku. I on jest zrobiony oczywiście z tartych ziemniaków, z tych naszych zdrowych, ekologicznych ziemniaków. Zobaczcie, już tutaj wyciągam takiego jednego pieroga, żebyście zobaczyli bliżej. O, mam nadzieję, że tutaj będzie widać, jak on wygląda w środku. Że to jest ciasto w środku nadzienie, takie jak na placki ziemniaczane, krótko mówiąc, z boczkiem. Więc jest przepyszne i przepyszne ze skwareczkami. Chciałabym też, słuchajcie, Wam dalej powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które robimy, robimy tu sami, robimy ręcznie, bez żadnej chemii, bez żadnych polepszaczy, ulepszaczy. Te pierogi ze szpinakiem czy ruskie są naprawdę delikatne, pyszne i zrobione wszystko z ekologicznych rzeczy. Mamy swoją mąkę, którą mielimy w młynie, mamy swoje jaja od kurek szczęśliwych, mamy, słuchajcie, ziemniaki pyszne, ekologiczne, więc to wszystko jest bardzo, bardzo, słuchajcie, naprawdę zdrowe. Dalej idąc, zobaczcie, robimy przepyszne gołąbki. Gołąbki To jest smak, myślę, że każdego dziecka, bo gołąbki zazwyczaj dzieci bardzo chętnie jedzą, bo w środku jest wypełniony gołąbek oczywiście ryżem z mięskiem mielonym i owinięty liściem kapusty. To wszystko jest naprawdę upieczone w piecu, delikatne, bez żadnych olei, smalców czy tam innych rzeczy. Po prostu jest pyszne i zdrowe. I powiem Wam, że te rzeczy, które robimy, cały czas coś nowego dla Was wdrażamy. Możemy Wam przywieźć do domu, możemy Wam wysłać paczką, kurierem, czym tylko chcecie. Pierogi pakujemy, słuchajcie, po 12 sztuk, pakujemy po 24 sztuki, gołąbki po 4 sztuki. Więc na dobrą sprawę możemy to popakować w różnych formach i to wszystko do Was przyjedzie, słuchajcie, hermetycznie zamknięte, że to może u Was w domu jeszcze być do 2 tygodni. A oczywiście leżące w lodówce, hermetycznie zamknięte, do jedzenia, do zjedzenia. I to zachowuje niesamowitą świeżość. Także słuchajcie, nam się pomysły tutaj rodzą. Zapraszamy do nas, zapraszamy do naszej energii cudownej, którą tutaj siejemy i rozsiewamy Wam wszystkim, żebyśmy ten czas, słuchajcie, przeżywali ze spokojem, żebyśmy się wszyscy teraz relaksowali, nie słuchali telewizji, tylko sobie, słuchajcie, teraz dogadali, dbali o nasze podniebienie, o nasze kubki smakowe. Tego Wam życzę. Do zobaczenia, pa!